Czy zastanawialiście się kiedyś, ile właściwie komórek ma Excel? Lub jak najszybciej przejść do ostatniej komórki Excela, albo co zrobić, aby praca z Excelem była szybsza i łatwiejsza? Odpowiedzi m.in. na te pytania znajdziecie w tym odcinku. Zapraszam. Excel posiada bardzo dużą liczbę skrótów klawiszowych, dzięki którym możemy pewne czynności wykonać szybciej. Zaprezentuję dzisiaj kilka najważniejszych, które znacząco ułatwiają pracę w Excelu. Pierwszy z nich to Ctrl plus strzałki. Będąc w pustym arkuszu, możemy przeskakiwać do ostatniego wiersza i ostatniej kolumny. Poprzez dodanie klawisza Shift do tego skrótu zaznaczymy wszystkie komórki poniżej obecnie zaznaczonej, a następnie zmieniając strzałkę możemy zaznaczyć cały arkusz. Arkusz możemy również zaznaczyć przy pomocy klawiszy Ctrl A lub wciskając trójkąt w lewym górnym rogu. Jak zatem sprawdzić, ile komórek ma Excel? Aby to zrobić, musimy oczywiście przemnożyć ilość wierszy przez ilość kolumn. Ilość wierszy łatwo sprawdzimy, przechodząc do ostatniego wiersza przy pomocy zaprezentowanego skrótu. Jak widzimy, Excel posiada 1 048 576 wierszy. Nieco trudniej będzie ustalić, jaka jest ilość kolumn w Excelu, ponieważ ostatnia kolumna oznaczona jest symbolem XFD. Aby to zrobić, wystarczy, że zaznaczymy pierwszą kolumnę, a następnie wciśniemy i przytrzymamy klawisze Ctrl, Shift oraz strzałka w prawo. Jak widzimy, w lewym górnym rogu pojawiła nam się łączna liczba zaznaczonych wierszy oraz kolumn. 1 048 576 wierszy oraz 16 384 kolumny, co po przemnożeniu da ponad 17 miliardów. Dlatego gdyby ktoś chciał policzyć wszystkie komórki w Excelu, w arkuszu, nie radzę robić tego ręcznie.
Do ostatniej komórki Excela, jak również do każdej innej komórki możemy przejść również poprzez wpisanie adresu danej komórki w pole w lewym górnym rogu. Na przykład jeżeli wpiszemy XFD 1 048 576, przeskoczymy do ostatniej komórki w naszym arkuszu. Lub przykładowo jakaś bliższa komórka, na przykład K20, spowoduje, że przejdziemy do tejże wpisanej komórki. Spójrzmy teraz, jak Excel zachowa się, gdy wykorzystamy te skróty w arkuszu z danymi. Poprzez klawisz Ctrl oraz poszczególne strzałki przejdziemy do ostatniej kolumny lub ostatniego wiersza zawierającego jakiekolwiek dane, z tym zastrzeżeniem, że w momencie, gdy któraś komórka będzie pusta, na przykład usunę teraz dane z komórki A6, poprzez wciśnięcie Ctrl strzałkę w dół przejdziemy do ostatniego wiersza, który zawiera kolejno jakieś dane. W momencie, gdy Excel stwierdzi, że któraś komórka jest pusta, zatrzyma się na jednej komórce wyżej. Natomiast, żeby przejść do ostatniej komórki, która tak naprawdę nas interesuje, musimy przeskoczyć dwie komórki niżej i znowu poprzez wciśnięcie klawiszy Ctrl strzałkę w dół przeskoczymy do ostatniego wiersza z danymi. Poprzez klawisze Shift i strzałki zaznaczymy poszczególne kolumny lub poszczególne wiersze. Natomiast używając obu klawiszy Ctrl, Shift oraz strzałki zaznaczymy wszystkie kolumny zawierające dane oraz przykładowo wszystkie wiersze zawierające dane. W momencie, gdy ustawimy się w pierwszym wierszu, który zawiera nagłówki naszych danych, bardzo przydatnym skrótem jest kombinacja klawiszy Ctrl, Shift oraz L, dzięki którym możemy automatycznie włączyć filtrowanie danych.
Pokażę teraz przykład, jak w praktyce wykorzystać zaprezentowane skróty. Jak widzimy, w ostatnim wierszu posiadamy dane dotyczące 95 miasta na naszej liście 100 najbardziej zaludnionych miast Polski. Natomiast dane pozostałych pięciu miast nie są prawidłowo poukładane w kolumnach. Natomiast możemy przy pomocy skrótów klawiszowych bardzo łatwo i szybko poustawiać te dane we właściwe miejsca. Także zamiast kombinować z ręcznym zaznaczeniem kilku komórek, później wciśnięciem prawego klawisza myszy, wybraniem kopiuj i później wklej, możemy to zrobić znacznie szybciej. Skorzystamy tutaj również z bardzo popularnych kombinacji klawiszy Ctrl-C, czyli kopiuj, Ctrl-V wklej, Ctrl-Z cofnij. To właśnie teraz zrobię, żeby cofnąć ostatni ruch, i Ctrl-X wytnij. Jak to zrobić? Ustawiamy się w komórce H96 i stosujemy po kolei kombinację skrótów. Jak widzicie, poszło bardzo szybko. Ostatnie dwie rzeczy, które chciałbym zaprezentować w tym krótkim szkoleniu, są następujące. Pierwsza to skrót Ctrl-T, dzięki któremu możemy zmienić nasze dane w tabelę. Nasze dane zawierają nagłówki, także te opcje zaznaczamy, potwierdzamy.
I już mamy gotową tabelę. Ostatnią bardzo przydatną kombinację klawiszy możemy zastosować w momencie, gdy pracujemy w jednym arkuszu Excela, a nasze dane chcemy skopiować do nowego arkusza. <clears throat> W związku z tym możemy bardzo szybko zastosować następujące kombinacje. Ctrl A, zaznacz całość, Ctrl C, skopiuj, Ctrl N, otwórz nowy arkusz, Ctrl V, wklej. Jak widzimy, poszło bardzo szybko. To był pierwszy odcinek na kanale Projekt Excel dotyczący podstaw Excela. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jakie zagadnienia chcielibyście, aby pojawiły się w kolejnych odcinkach z tej serii.